The world's greatest economic challenges aren't due to a lack of resources, but rather due to a lack of understanding of what we already have and how to manage it well. Since nineteen seventy-six, Crown has taught millions of people where to find the answers. The Bible. Crown helps people reconnect with biblical principles so that they can experience freedom from pain and move into a life of flourishing. These principles are for everyone and affect every aspect of our lives: finances, career, marriages, identity, and purpose. We have consistently seen that biblical stewardship leads to human flourishing and God being glorified. Individuals, families, and communities can flourish, and now entire nations. Governments of entire nations are now contacting us and wanting us to train their leaders in these stewardship principles, combining stewardship of the land with God's financial principles. Join Crown as we train more leaders to bring hope and freedom to people all over the U S and around the world as they discover who they are, what they have, and how to best use both.
Okay, well, welcome. So nice to have you. And thank you to Eric for helping me today.
Dziękuję Arkowi za to, że mi trochę dzisiaj pomoże.
I want to thank the worship team for leading us in worship and all these young people for volunteering.
Dziękuję też zespołowi uwielbieniowemu za to, że poprowadzili nas pięknie dzisiaj w uwielbieniu. Też dziękuję wszystkim wolontariuszom, młodym ludziom, którzy pomagają tutaj jako wolontariusze.
And all to the Crown staff and board, thank you for welcoming us back to Poland.
I oczywiście jestem bardzo wdzięczny całemu personelowi, zarządowi Crowna za to, że nas mogą tutaj ugościć w Polsce.
It is so good to see all of you. And if you can't see me, maybe you could move to a different table and come a little closer on the sides.
I miło was wszystkich widzieć. I taka techniczna uwaga, jeśli mnie nie widzicie, to możecie się przesiąść tak, żeby, żeby mieć lepszy, lepszy widok na mnie.
I have a little bit of a cold, so it helps me to sit this morning.
A więc wybaczcie mi, mam, jestem lekko przeziębiony dziś rano, a więc miejcie trochę łaski dla mnie, miłosierdzia.
But it's not COVID.
Ale to nie jest COVID, spokojnie.
So I was at the fifth anniversary, the tenth anniversary, and now the fifteenth anniversary.
I byłem oczywiście na piątej rocznicy, dziesiątej rocznicy i teraz oto jestem na piętnastej rocznicy.
And congratulations for fifteen years.
I oczywiście chcę wam bardzo pogratulować.
Very well done.
Świetna robota.
And we're so proud of all that you've accomplished. It's good to see Zdzisław and Julia here, and thank you for your work, and now uh, David and, and the board. I'm very pleased.
Dziękuję całemu zespołowi, Zdzisławowi, Julii, Dawidowi. Naprawdę fantastyczna praca, wielki wysiłek, ogrom pracy, który w to włożyliście.
I have a lot that I want to talk about.
I jest naprawdę wiele rzeczy, które dzisiaj chciałbym poruszyć.
I don't know if I have slides yet, David. Do I have any slides?
Nie wiem, czy mam, czy moje slajdy są już gotowe, Dawid.
If we have slides, we'll have a clicker, and, and then uh, we'll talk a, a little bit about our history.
To porozmawiamy trochę, zaczniemy może od, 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 od krótkiej takiej lekcji historii.
We were started in nineteen seventy-six by Larry Burkett.
Nasza organizacja została założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku przez Larry'ego Burketta.
In nineteen seventy-six,
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku
a man named Steve Jobs launched a company called Apple.
człowiek o nazwisku Steve Jobs zaczął firmę, która nazywała się Apple.
So that's how, that's the same year that we began.
I my w tym samym czasie zaczęliśmy, jak on.
Larry Burkett had helped to put a man on the moon in the Apollo space mission.
Larry Burkett był człowiekiem zaangażowanym w pomoc, w wysłanie człowieka na Księżyc podczas misji Apollo.
He was a brilliant man.
To był bardzo błyskotliwy człowiek.
Uh, the astronauts gave him a piece of the lunar surface as a thank you for bringing them home from the moon.
I astronauci w, w dowód uznania, wdzięczności przywieźli mu taki mały kamyk e, księżycowi w podziękowaniu za to, że bezpiecznie sprowadził ich na Ziemię.
He was the only private citizen in the world with a piece of the moon surface.
To był jedyny człowiek, osoba prywatna na świecie, na świecie, która posiadała autentyczny, autentyczną skałę księżycową.
And he was not a Christian,
I nie był nawet chrześcijaninem.
but he liked to argue with Christians.
Ale lubił kłócić się, spierać z chrześcijanami.
If you believed in God, Larry argued against God.
Jeśli ty wierzyłeś w Boga, to na pewno Larry byłby człowiekiem, który by się z tobą spierał na temat Boga.
But if you were against God, Larry would argue for God.
Ale jeśli byłbyś przeciwko Bogu, to z kolei Larry prezentowałby e, przeciwny punkt widzenia i spierałby się z tobą na rzecz Boga.
He was a very difficult man.
Był bardzo trudny człowiek.
His wife uh, came to faith through Campus Crusade for Christ.
Jego żona nawróciła się przez służbę Campus Crusade for Christ.
She invited a pastor to their home.
Zaprosiła pewnego razu pastora do nich do domu.
The pastor told Larry about Jesus,
I pastor opowiedział Larry'emu o, Jezus, o Jezusie.
and Larry argued.
I oczywiście, jak to, jak to Larry, Larry się z nim kłócił.
He wouldn't listen at all.
Nie chciał w ogóle go słuchać.
And so the evangelist said to him,
I ten ewangelista, ten pastor powiedział do niego:
Larry Burkett, I think you're going to hell.
Larry Burkett, wydaje mi się, że jesteś na prostej drodze do piekła.
And I am glad of it.
I cieszę się z tego.
And he left his home.
I wyszedł z tego domu.
His wife said, please go to a Bible study.
A jego żona zaczęła go prosić: proszę, proszę, idź na to studium biblijne.
So he went to a Bible study.
W końcu poszedł na studium biblijne.
And he argued with everyone there.
I kiedy był na tym studium, to oczywiście ze wszystkimi się tam kłócił.
They asked him not to come back.
I w końcu powiedzieli mu: wiesz co, może, może lepiej nie przychodź już więcej.
This is our founder.
I to jest właśnie nasz założyciel.
He sounds like he may be Polish.
Wydaje się chyba, że jest Polakiem.
I asked someone yesterday, what is the main characteristic of being Polish?
Wczoraj zapytałem na spotkaniu, jaka jest główna cecha charakterystyczna Polaków.
He said, if they complain about everything, they're Polish.
I ktoś powiedział, wiesz, jak oni ciągle narzekają na wszystko, to na pewno to są Polacy.
Larry read the Bible himself,
Ale wiecie, Larry w końcu przeczytał sam całą Biblię
and he realized that there is a God in heaven.
i zdał sobie sprawę z tego, że jest Bóg w niebie.
And at age thirty-two, he asked that God to come into his heart.
I w wieku trzydziestu dwóch lat on zaprosił tego Boga, aby ten wszedł do jego życia.
Just one man.
Tylko jeden człowiek.
And it is amazing what God has done through one man.
I widzicie, to jest naprawdę niesamowite, co Bóg może zrobić przez jednego człowieka.
He didn't have money.
Wiecie, on nie miał pieniędzy.
He had not been, um, had no background in his home, uh, and no training in his faith.
Nie miał jakiegoś szczególnego zaplecza yy, edukacyjnego, wykształcenia, wyszkolenia w tym kierunku.
And so he's prayed this prayer.
Ale wiecie, pomodlił się taką prostą modlitwą.
Lord, I am ignorant.
Panie, ja jestem absolutnym ignorantem,
I need to know your word,
ale potrzebuję poznać Twoje słowo
and will you teach me what you want me to do?
i czy Ty nauczysz mnie tego, co ja powinienem zrobić?
But I will always obey you.
I jeżeli mnie tego nauczysz, to mogę Ci obiecać jedno, będę zawsze posłuszny temu, czego mnie nauczysz.
And since nineteen seventy-six,
I od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku
millions and millions and millions of people around the world
miliony, miliony, miliony ludzi na całym świecie
have been taught about finances.
było przeszkolonych, zostało przeszkolonych, wykształconych, wyuczonych w obszarze finansów.
And this is what he told me before he died.
I powiem wam, co on mi powiedział przed swoją śmiercią.
I believe the work God has called me to is more important than putting a man on the moon.
Wydaje mi się, że praca, do której powołał mnie Bóg, jest o wiele ważniejsza niż postawienie człowieka na srebrnym globie.
And that was from someone who did put a man on the moon.
I to było powiedziane przez człowieka, który naprawdę postawił człowieka na srebrnym globie.
I want you to think about that.
Pomyślcie o tym.
It's a great human accomplishment to go to the moon.
To jest wielkie ludzkie osiągnięcie, aby wyda- udać się na, na księżyc.
But that didn't change my life.
Ale widzisz, to nie zmieniło mojego życia.
That didn't ta- change your life.
Pe- zapewne również twojego też nie zmieniło.
What changes our life is knowing the God of the Bible and how to apply his principles.
Ale co zmienia nasze życie, to jest Bóg Biblii i to, w jaki sposób mamy stosować wszystkie zasady i prawa duchowe, które On tam opisał.
And this is what Larry dedicated his life to.
I powiem wam, temu właśnie Larry oddał, poświęcił swoje życie.
He only had twenty-seven years in ministry.
On w służbie spędził jedynie zaledwie dwadzieścia siedem lat,
He died at age sixty-four.
bo zmarł w wieku sześćdziesięciu czterech lat.
I was with him the day before he died.
Byłem z nim, kiedy w tym dniu, w zasadzie, czy przeddzień jego śmierci.
I didn't expect him to die.
Nie oczekiwałem, że umrze.
He, he wasn't expecting to die the next day.
On też nie oczekiwał, że tego dnia umrze.
But I was privileged to know him and to work with him.
Ale, ale yy, byłem naprawdę uprzywilejowany tym, że go znałem i że mogłem z nim pracować.
And then to pick up the work of Larry and carry it on around the world.
I też tym, że mogłem podjąć to dzieło rozpoczęte przez Larry'ego i poprowadzić je dalej na świecie.
Larry was one of the first people in the world to write a comprehensive study of what the Bible said about money.
I Larry był prawdopodobnie pierwszą osobą, która napisała takie kompendium, pełne kompendium e, tematyczne związane z tym, co Biblia ma do powiedzenia na temat pieniędzy.
He wrote seventy books in twenty-seven years.
Napisał siedemdziesiąt książek w ciągu tych dwudziestu siedmiu lat.
They sold twelve million copies.
Sprzedały się one w nakładzie ponad dwunastu milionów kopii.
And twenty, uh, twenty years after he's died, they're still selling.
I widzicie, i dwadzieścia kilka lat po jego śmierci nadal te książki się sprzedają.
And everywhere I go in the world, someone has heard about Larry or Crown.
I gdziekolwiek udaję się na świecie jestem, to zawsze spotykam ludzi, którzy albo słyszeli o Crownie, albo słyszeli o Larrym Burketcie.
Last year, I traveled, uh, throughout the world, and again this year.
W zeszłym roku jeździłem dosyć intensywnie po świecie, zresztą podobnie jak i w tym.
When I was coming back on my flight to Atlanta,
I kiedy udawałem się um, samolotem, leciałem do Atlanty,
I was in passport control.
Stałem w kolejce do kontroli paszportowej.
and uh, I was coming back into the U S.
Wracałem wtedy do Stanów Zjednoczonych.
The man was not very friendly.
Ten człowiek nie był zbyt przyjaźnie nastawiony.
He was looking at my passport,
On patrzył tak, spoglądał na mój paszport.
and he wasn't looking at me.
W ogóle nie patrzył na mnie.
And he said very rudely, "Where have you been?"
I tak bardzo nieprzyjemnie zapytał, a gdzieś pan był?
I said, "I've been to Africa."
Ja mówię, no w Afryce byłem.
He still's not looking at me.
Dalej na mnie nie patrzy.
He said, "What were you doing?"
I mówi, a coś pan tam robił?
I said, "I was teaching uh, financial principles."
A mówię, no uczyłem na temat zasad y, finansowych.
And then he looked at me.
A potem on popatrzył na mnie.
He said, "Larry Burkett?"
Mówi, Larry Burkett? <laughs>
I said, "No, I'm not Larry.
Ja mówię, no nie, ja nie jestem Larrym, ale pracuję z, z Crownem.
I work with Crown." He said, "I grew up in Peru in South America.
A on mówi, wiesz, ja dorastałem w Peru, w Ameryce Południowej
My parents taught me Larry Burkett's teaching.
i moi rodzice nauczali mnie e, nauczania Larry'ego Burketta.
I love your ministry.
Bardzo kocham waszą służbę.
Welcome home, brother."
Witaj w domu, bracie.
That happens to me all over the world.
I widzisz, to dzieje się mi cały czas, na całym świecie.
And it's a great joy.
I to jest naprawdę wielka radość.
In some ways, I'm like Larry.
W pewnym sensie jestem bardzo podobny do Larry'ego.
I'm an unlikely story to be here.
Jestem taką bardzo nieprawdopodobną historią. W ogóle sam fakt, że tu jestem, jest bardzo niezwykły.
I uh, have a degree in business.
Ponieważ y, mam y, wykształcenie kierunkowe biznesowe.
I grew up in a business family in Texas.
Dorastałem, wzrastałem w, w rodzinie przedsiębiorcy w Teksasie.
My father drills uh, wells to look for oil and gas.
Mój ojciec był poszukiwaczem ropy naftowej i gazu, czyli wierciliśmy e, szyby naftowe.
We're in exploration. So that's what I studied, and that is my background.
I to też studiowałem na uniwersytecie, a więc to jest mój taki, moja, moja naukowa, że tak powiem, wykształcenie to jest moje.
And the only reason you drill a deep hole in the ground
I jedynym powodem, dla którego wierci się głębokie, głębokie szyby, odwierty w ziemi,
is so a whole lot of money will come up out of the ground.
to jest po to, aby cała kupa forsy z tej ziemi się wydostała.
Drilling the hole is not interesting. Getting the money is what is interesting.
Ale widzisz, samo wiercenie tych studni, tych odwiertów nie jest szczególnie interesujące, ale wyciąganie z tego kasy już jest bardzo interesujące.
So although I was a Christian,
I mimo to, że byłem chrześcijaninem,
I began to love money.
to zakochałem się w pieniądzach.
I began to want more and more money.
Chciałem mieć więcej i więcej pieniędzy.
And my wife said I was very arrogant.
I moja żona mówiła, że byłem bardzo arogancki.
I don't really agree with her,
A nie zgadzam się z nią do końca,
But she was convinced
Ale wiecie, ona była przekonywująca.
that I had a problem.
<laughs> Że i, i była przekonana sama, że naprawdę miałem z tym problem.
And she wanted me to get help with my money problem.
I chciała, abym w jakiś sposób uporał się z tym problemem dotyczącym pieniędzmi, pieniędzy.
And so she asked me to go to a Crown Bible study.
I poprosiła mnie, abym udał się na takie studium biblijne prowadzone przez Crowna.
I told her, no way.
Ja powiedziałem, nie ma szans.
I already know everything I need to know.
Ja już wszystko wiem, co, co trzeba tam wiedzieć.
What could I learn in that study?
Czegoś tam, czegoś jeszcze mogę więcej nauczyć na takim studium.
I'm successful.
Osiągam sukces, jestem chrześcijaninem,
I'm a Christian. I've heard some verses about money on the Bible.
nawet przeczytałem parę wersetów w Biblii na temat pieniędzy.
So why don't you go to the study and just tell me about it?
To może ty pójdź na to studium, a potem mi opowiesz, streścisz mi, co tam się nauczyłaś.
She said, no, you have to go with me.
A ona mówi, nie, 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 ty musisz na to studium się udać.
So there was a Bible study at my church.
No i było takie, takie studium biblijne w moim kościele.
And she called and said, can we come?
I ona zadzwoniła z zapytaniem, czy możemy się pojawić na tym studium.
And, and the man said, no.
A ten człowiek, który to prowadził, powiedział nie.
I'm only teaching future leaders of the Crown Bible Study.
Bo ja uczę tylko przyszłych liderów e, służby Crowna.
And my wife said to him,
I moja żona powiedziała do niego,
if you will let us in the class,
jeśli pozwolisz nam uczestniczyć w tych zajęciach, obiecuję ci,
I promise you, I will make him lead another class.
to ja sprawię, że on będzie naprawdę liderem w tej służbie.
And that's how I went to the class.
I tak udałem się na te zajęcia.
And I didn't want to be there.
A wcale tam nie chciałem być.
I didn't want to memorize any verses.
Nie chciałem zapamiętywać żadnych wersetów biblijnych,
I didn't want to talk to the people.
ani rozmawiać z ludźmi.
I just wanted to get it over with and tell my wife, now you can be happy I did the class.
Chciałem po prostu mieć to za sobą. I powiedzieć żonie, no kochanie, w końcu możesz być teraz szczęśliwa, bo mam to odhaczone.
But I began to study the, the, the program,
Ale wiecie, kiedy zacząłem studiować ten program cały
and I realized I didn't know what the Bible said about money.
i zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę ja sam nie mam pojęcia na temat tego, co Biblia mówi o finansach,
And I didn't have a financial problem.
a nie miałem przecież problemów finansowych.
I had a heart problem.
Miałem problemy z moim sercem.
I had allowed money to control my life.
Dlatego, że pozwoliłem, że pie- aby pieniądze kontrolowały moje życie.
It had become my purpose in life.
Aby pieniądze stały się głównym celem mojego życia.
And I repented of the love of money.
I wiecie, musiałem pokutować z mojej miłości do pieniędzy.
And I said to God,
I powiedziałem Bogu,
I will never let money control my life another day.
nigdy więcej nie pozwolę, aby pieniądze kontrolowały moje życie.
I had no idea what was gonna happen after that.
Nie miałem pojęcia, co się wydarzy potem.
I had never met Larry.
Nigdy nie spotkałem Larry'ego.
I didn't know anything about the ministry.
Nic nie wiedziałem o samej służbie.
And here I am today.
A oto tu dzisiaj jestem przed wami.
And our ministry is in more than a hundred and fifty countries around the world.
I nasza służba dotarła i działa w ponad stu pięćdziesięciu krajach świata.
And so I tell you those two stories
A więc mówię wam te dwie historie,
to help you to see how important your life is,
abyś zobaczył, jak ważne jest twoje życie.
your conversation with God,
Twoja rozmowa z Bogiem.
your desire to make a difference,
Twoje pragnienia, aby uczynić jakąś różnicę.
your service in this mission.
Twoja służba w tej, w tej misji.
You see, everybody is impacted by money
Bo widzisz, każdy z nas jest pod jakimś wpływem pieniędzy.
in one of two ways or in both ways.
Na jeden lub na drugi sposób, albo czasem na dwa sposoby.
They may have a financial problem.
Bo możesz mieć problemy finansowe,
They may have a heart problem,
albo ktoś może mieć problemy ze swoim sercem.
or they may have both.
Albo można mieć dwa te problemy.
And the mission is deals with both of those.
I nasza misja dotyka i zajmuje się oboma tymi problemami.
I remember two conversations with Larry.
Pamiętam takie dwie rozmowy, które miałem z Larrym.
He asked me, what dream has God put in your heart?
I on zapytał mnie, jaki, jakie marzenie Pan Bóg włożył w twoje serce?
I said, two dreams, Larry.
A ja powiedziałem, mam dwa takie marzenia.
I think we should take the mission all over the world.
Ja myślę, że musimy zabrać tą misję na cały świat.
Larry hated to get on an airplane.
A Larry nienawidził latać samolotami.
He was afraid of flying.
Bał się latania.
And so he didn't travel much.
A więc nie podróżował zbyt wiele.
He said, God called me to America.
I on powiedział, Bóg powołał mnie do Ameryki.
So he stayed home.
A więc został w domu.
He said, has God called you to take it to the world?
Ale Bóg powołał ciebie, powiedział, abyś ty zabrał to na cały świat.
I said, yes, he has.
A ja mówię, tak, tak on to uczynił.
He said, well, I bless you with that vision.
I on mówi, błogosławię cię w tej wizji.
And for twenty-three years,
I przez dwadzieścia trzy lata robię to.
I've been doing this, traveling the world,
Podróżuję po świecie.
meeting God's people.
Spotykam się z Bożymi ludźmi.
What a privilege.
Co za przywilej.
What a great joy.
Co za radość.
I have friends all over the world like you.
Mam przyjaciół na całym świecie.
When we were singing today,
I dzisiaj rano, kiedy śpiewaliśmy,
I thought how beautiful it is.
pomyślałem sobie, jakie to jest piękne.
I don't understand a word of your language.
Nie rozumiem ani słowa z waszego pięknego języka.
I can't say hello, how are you?
Nawet nie mogę powiedzieć cześć, ani jak się masz.
But it's so beautiful,
Ale to jest takie piękne.
whatever language, to be in God's family,
Jakikolwiek język. Aby być w tej Bożej rodzinie.
worshiping the same Father.
Uwielbiać tego samego Ojca.
He's brought us together.
Przecież to On sprowadził nas, połączył nas razem.
We'll be together forever.
I my będziemy ze sobą na wieki.
It would be terrible if there was not a gospel.
To byłoby naprawdę straszliwe, gdyby nie było Ewangelii.
To love each other and then to be gone.
Aby po prostu tylko się kochać tutaj podczas naszej pielgrzymki ziemskiej, a potem po prostu zniknąć.
I loved Larry Burkett.
Kocham Larry'ego Burketta.
He influenced my life.
On wpłynął na moje życie.
And I'll see him again.
I wierzę, że go zobaczę znowu.
And I'll see you again.
I zobaczę również was.
We're part of a beautiful family.
Bo jesteśmy częścią pięknej, pięknej rodziny.
I also told Larry the other dream in my heart
Ale powiedziałem mu też o drugim moim marzeniu,
was to serve the poor.
aby służyć biednym.
I said, Larry,
Ja powiedziałem, Larry,
most of the people we reach are middle class.
większość ludzi, do których my docieramy, to są ludzie, reprezentanci tak zwanej klasy średniej.
Let's take the principles to the poorest people in the world.
A mówi, weźmy te zasady Boże i przy, przynieśmy je do najuboższych na tej ziemi.
Larry looked right at me.
Larry spojrzał na mnie.
He said, I don't know why we haven't been doing that.
Ja mówię, nawet nie wiem, dlaczego my tego nie robimy.
He said, I want you to do that.
Ale chcę, abyś to zrobił.
And a year later, Larry, Larry was gone.
<clears throat> I wiecie, rok później już Larry'ego nie było.
But we have carried on.
Ale my dalej kontynuowaliśmy naszą misję.
I'll tell you more about that as we go along.
I powiem wam więcej na ten temat, jak będziemy szli do, do przodu.
So this is Larry in uh, the early days doing uh, radio. Our first uh, recordings were on cassette tape.
I to jest Larry, który właśnie nagrywa, nagrywa program radiowy. Nasze pierwsze nauczania były na kasetach.
And we have been innovating and updating our materials and our programs uh, for these last forty-seven years.
I przez to cztery, ostatnie czterdzieści siedem lat my uaktualnialiśmy wszystkie nasze zasoby i nasze materiały i nauczania.
And now the Lord has taken us to um, all the primary countries of the world. It's just incredible how far we've reached.
I teraz już Pan zabrał nas do tych głównych, największych, <laughs> może nie największych, ale do tych głównych e, krajów na całym świecie. To jest niesamowite patrzeć i widzieć to, jak, do jak wielu miejsc Pan nas e, przyprowadził.
If you ever visit another country, you'll be able to find a Crown leader, a Crown program in most of those countries.
Jeżeli gdzieś pojedziesz do jakiegoś kraju, to najprawdopodobniej będziesz w stanie znaleźć tam lidera służby Crown albo program Crowna, który jest nauczany.
And these are the three outcomes of our ministry.
I to są te trzy główne rezultaty naszej służby.
These are the three words that I want you to remember.
Te trzy główne słowa, które chciałbym, abyście zapamiętali.
People impacted by the ministry will say one of these words and sometimes all of them.
Ludzie, którzy są dotknięci w jakimś sposób, pod, znajdują się pod wpływem tej służby, często używają tych słów albo jednego z tych słów.
Freedom,
Pierwsze to wolność.
restoration, and flourishing.
Drugi to odnowienie. A trzeci to jest kwitnięcie, to jest, to jest po prostu Bycie owocnym.
Freedom from debt,
Pierwsze to jest wolność od długu,
freedom from financial bondage,
wolność od, od związania finansowego,
freedom from the control of money over their life,
wolność od kontroli pieniądza nad życiem ludzkim.
restoration of maybe their marriage,
Odnowienie może dotyczyć również małżeństwa,
restoration of their business,
może odnowienie biznesu,
restoration of their church.
może odnowienie kościoła.
It goes on and on.
I to idzie dalej i dalej i dalej.
And we're seeing people now say that they're flourishing,
I też widzimy ludzi, którzy kwitną,
that their identity and purpose in life has been restored.
których cel, tożsamość i cel życia został odnowiony.
For twenty years, we've been implementing our programs with the poorest of the poor,
Przez dwadzieścia ostatnich lat my wdrażaliśmy nasze programy, nauczaliśmy naszych programów do, dla najuboższych z ubogich.
people who have nothing.
Ludzi, którzy nie mają nic, nie mają.
We teach them to be a steward of whatever God's given them,
Uczymy ich, aby byli szafarzami, zarządcami tego, cokolwiek Bóg im powierzył.
without giving them money or shoes or water or rice. Or we give them nothing. We only give them training in stewardship.
Bez, bez zaopatrywania ich w te wszystkie potrzebne rzeczy, jak woda, obuwie, jedzenie, ryż. My po prostu uczymy ich Bożych zasad, Bożych prawideł dotyczących zarządzania finansami.
They are beginning to escape poverty God's way.
I dzięki temu, dzięki Bogu w ten sposób oni uciekają z biedy, wychodzą z biedy.
Our programs have been so successful
I nasze programy są, naprawdę odnoszą wielkie sukcesy,
that four presidents of nations have called and asked for our help.
że czterech prezydentów różnych narodów zadzwoniło i poprosiło o naszą pomoc.
I never dreamed in my life a president would ask me for help.
Nigdy nawet nie marzyłem w najśmielszych marzeniach, że jakiś prezydent do mnie zadzwoni i poprosi mnie o pomoc.
Now, if you have a, if you're a praying person,
A, jest, a, a więc jeśli jesteś osobą, która się modli,
pray that someone in politics in America will ask for our help.
to proszę was, módlcie się, aby ktoś z polityków, którzy rządzą naszym krajem, Ameryką, poprosił o naszą pomoc.
But they haven't asked me in America.
Ale wiecie, oni nigdy mnie nie poprosili.
Yeah, we love debt. We're,
Tak, my kochamy zadłużenie.
we're the greatest debtor nation in the history of mankind.
My jesteśmy najbardziej zadłużonym krajem w historii ludzkości.
And it will not last.
I wiecie, to niestety długo już nie potrwa.
We can't keep living that way.
Nie można w taki sposób żyć.
Uh, I was invited to meet, uh, a president last December.
Zostałem zaproszony, aby spotkać się z prezydentem w zeszłym roku w grudniu.
I was in the office of the president of Madagascar.
Byłem w biurze prezydenta Madagaskaru.
ninety-seven point five percent of the population of Madagascar
dziewięćdziesiąt siedem i pół procent populacji Madagaskaru
earns less than two hundred dollars per month
zarabia mniej niż dwieście dolarów miesięcznie.
ninety-seven percent.
dziewięćdziesiąt siedem procent populacji całej.
It's the fourth poorest country in the world.
To jest czwarty najuboższy kraj świata.
They speak French.
Mówią po francusku.
Uh, they uh, have suffering and hunger and pain on a level I've never seen it.
Doświadczają bólu, cierpienia, głodu na taką skalę, która jest no, niewyobrażalna. Nigdzie czegoś takiego nie widziałem wcześniej.
I told the president there's an answer to their problem.
I powiedziałem prezydentowi, że jest odpowiedź na ich problem.
It's to teach the people to be stewards.
Naucz ludzi, aby byli zarządcami.
It's a beautiful country with natural resources,
To jest piękny kraj, który posiada ogromne bogactwa naturalne.
but they're not stewards of what God has given them.
Ale oni nie są zarządcami, nie są szafarzami tych dóbr bożych, które zostały im powierzone.
He asked me if we could pray for his nation.
On poprosił mnie, zapytał, czy moglibyśmy się pomodlić o jego naród.
And we prayed on our knees in his office
I modliliśmy się na kolanach w jego gabinecie,
that God would take his people through this process,
aby Bóg wziął swój lud przez ten proces, przeprowadził przez ten proces, aby uwolnił ich z ubóstwa,
set them free from poverty, to restore their bodies and their and, and their families,
aby odnowił, odrestaurował ich ciała, ich rodziny, ich biznesy i aby doprowadził ich do miejsca kwitnięcia.
and to lead them to flourishing. And uh, Andre and I have already started the program.
I André i, i ja zaczęliśmy już tam pracę.
And it's super exciting to see what's happening.
I to jest niezwykle ekscytujące oglądać to, co się dzieje.
We think our impact on these very, very poor nations could be historic.
Wydaje mi się, że nasz wpływ na te bardzo ubogie narody może mieć skalę historyczną.